O, dzisiaj zapiekanka warzywna i babka ziemniaczana i wszystko za dwanaście złotych. Prawdziwa okazja, powiem wam. Hmm. Przypomniało mi się te kity o tym, że mm, będę miał zakaz nagrywania. Zakaz nagrywania w Hokus Pokus. Pamiętacie, jak Łukaszek coś takiego wam gadał? Tak, codziennie farmazon w jego wykonaniu. I wszystko od czterech lat, to wszystko co gada, pisze, publikuje, to kłamstwo, bo jest chorym psychicznie. Ruchającym matkę kloszardem, zaszczanym menelem bez prawa jazdy, którego nie stać nawet na jedzenie. Na bilet autobusowy za pięć złotych musi piechotą chodzić do sądu. No i wybiera kebaby ze śmietnika i tak dalej, i tak dalej. Także polecam wam Hokus Pokus. Nie polecam Subwayów, jakichś tam innych fast foodów. Nie polecam wam takich śmieci. Pamiętajcie, jedyny kanał, gdzie jest rzetelna prawda, cała prawda nas wyzwoli, jest tylko na kanale moim, T V Kononowicz. A teraz inne to już albo nie publikują, albo farmazony publikują. Także nie słuchajcie śmieci farmazonów. Słuchajcie prawdy, bo prawda nas wyzwoli.